Cześć, z tej strony ChuckSkull, a dzisiaj wam pokażę, jak się robi pierogi ruskie w czajniku elektrycznym. Zaczynamy. Zacznijmy od wlewania wody. Jak se naleci. No i tak se leci, tak se leci, tak se leci. Dobra, trochę odleja, żeby nie było. No i co? Dajemy czajnik tu. Sepeta odłoża. Wciepujemy ze... No, se zjem 4. I odpalamy. No i teraz najważniejsze, żeby to się ugotowało, to ja będę musiał trzymać tu. No i jak nie wypłynie ten miąższ z tych ruskich, to będzie dobrze. To widzimy się za chwilę. Kurwa, woda się gotuje! <laughs> Trochę wyjebało. Będę musiał to posprzątać, ewidentnie. No, ale pierogi się jako tako chyba... Kurwa, ale zalałem do woda, kuchnia.
Filter złamałem.
Kurwa, tak to wygląda. Widać tam? Ja. Powinno widać, dobra. Trochę gorące. Się dziwię, że mi się ten czajnik jeszcze nie spolił, kurwa, co ja w nim robił, ja pierdolę. Sobie wyciągniemy. Jak mnie teraz jakim cudem, kurwa, prąd pierdolnie. Jeszcze muszę wylać woda.
No, drewniane se weź. Chochla.
Chochla.
Nie, to jest w prądzie przecież to.
Ale tam jest dalej ta grzałka.
Ale nie ma jej w prądzie.
No dobra, zufą. Pomagierą.
Może woda.
Wyłaź. Kurwa. Chodź tu.
Były cztery, są trzy. <laughs> Jeden wyparował.
O! Pięknie zrobione pierożki. Ja muszę na pewno całego, muszę w ogóle, ja się boję teraz całego kontaktu z tym dotknąć, bo jak to nie pierdolę. Dobra. No i co? Wezmę
Wyciągnij to z prądu.
sobie nowy widelczyk wezmę.
Powiem tak. Jak nie macie garnka, jak nie macie kuchenki gazowej, ani takiej elektrycznej, to to działa, bo to się ugotowało, o dziwo. Jest dobre, kurwa. Pierwszy raz mi się udało. Dobra. To dziękuję. Chcę zjem jeszcze ciastko, bo nie lubię ruskich. To dziękuję. Dajcie lajka, suba, co tam chcecie. Jeszcze komentarz, jak chcecie, to zostawcie. Elo.